Alice Cooper, ikona rocka, prowokator, postać, która budziła strach i fascynację. W latach swojej największej popularności był uważany za uosobienie wszystkiego, co złe w muzyce. Zasłynął nie tylko swoją twórczością, ale i szokującym wizerunkiem scenicznym, demonicznym makijażem, mrocznymi tekstami i występami, które przekraczały wszelkie granice. Był idolem zbuntowanej młodzieży, a jednocześnie koszmarem rodziców i konserwatywnych środowisk. Jego płyty palono publicznie w akcie sprzeciwu wobec tego, co reprezentowała jego twórczość. Okultyzm, chaos, nihilizm. Programy telewizyjne ostrzegały przed nim, a w kościołach potępiano jego muzykę jako diabelską. A jednak za kulisami tej ciemnej legendy rozgrywała się inna historia. Dramatyczna historia człowieka, który upadał coraz niżej w sidła uzależnień, pustki i samotności. To, co z zewnątrz wydawało się sukcesem, było w rzeczywistości drogą prowadzącą na skraj przepaści. W pewnym momencie jego życie zamieniło się w koszmar, a on sam musiał zmierzyć się z pytaniem, czy to naprawdę wszystko, co życie ma do zaoferowania. W tym odcinku poznasz prawdziwą historię Alice'a Coopera. Od bycia symbolem buntu i ciemności do momentu, w którym zrozumiał, że jedynym ratunkiem jest wiara. Jak doszło do tej niezwykłej przemiany? I co skłoniło człowieka uznawanego za wroga chrześcijaństwa do nawrócenia? Polub teraz to wideo i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu ta pełna nadziei historia poniesie się dalej. A jeśli włączysz również powiadomienia, nigdy nie przegapisz takich materiałów jak ten. Alice Cooper, a właściwie Vincent Furnier, rozpoczął swoją muzyczną podróż w latach 60., kiedy z przyjaciółmi założył swój pierwszy zespół, po latach przemianowany na Alice Cooper. Zespół, którego nazwa stała się również pseudonimem scenicznym lidera, z początku nie wyróżniał się niczym szczególnym. Grali koncerty, szlifowali swój warsztat, ale nikt nie przewidywał, że staną się ikonami rocka. Przełom nastąpił, gdy nagrali utwór I'm 18. Piosenka początkowo niedoceniana przez wytwórnię, nagle zaczęła być emitowana w radiu. Dla zespołu, który nigdy wcześniej nie miał hitu, było to coś niezwykłego. Słysząc swój utwór w eterze, członkowie zespołu byli w szoku. To musi być pomyłka, wspominali tamten moment. Jednak to nie był przypadek. I'm 18 szybko wspięło się na listy przebojów, stając się hymnem młodego pokolenia, które identyfikowało się z jego buntowniczym duchem. Sukces utworu nie tylko otworzył drzwi do kariery, ale też sprawił, że Alice Cooper zyskał wizerunek niepokornych czarnych owiec w świecie muzyki. Zespół, który nie miał być mainstreamowy, nagle zaczął rywalizować z legendami takimi jak Rolling Stones czy Simon i Garfunkel. To był początek drogi, która wyniosła ich na szczyt rockowego świata. Po sukcesie I'm 18 i kolejnych hitach Alice Cooper stał się ikoną rock and rolla. Jego zespół zdobywał coraz większą popularność, a ich koncerty zyskały miano spektakularnych widowisk. Sceniczne występy pełne teatralnych elementów, mrocznego humoru i prowokacyjnych rekwizytów uczyniły Coopera legendą. Jednak za blaskiem reflektorów kryła się mroczna strona rockowego życia. Nieustanne trasy koncertowe, presja sławy i imprezowy styl życia zaczęły zbierać swoje żniwo. Alkohol i narkotyki szybko stały się stałym elementem codzienności Coopera. To, co na początku wydawało się zabawą, zamieniło się w destrukcyjny nawyk. Alkohol przestał być rozrywką, stał się lekarstwem na zmęczenie i samotność. Muzyk wspominał, że początkowo uważał, że ma wszystko pod kontrolą, ale z czasem uzależnienie zaczęło dominować nad jego życiem. Imprezy i życie w trasie, które miały być ucieczką od rzeczywistości, doprowadziły do pogłębiającej się depresji. Cooper wspominał momenty, kiedy patrzył na swoje sceniczne kostiumy i zaczynał płakać, bo wiedział, ile bólu i wysiłku będzie kosztowało go przygotowanie się do występu. Sława przestała cieszyć, a życie, które na zewnątrz wyglądało jak marzenie, zamieniło się w koszmar. Z czasem destrukcyjne nawyki zaczęły wpływać na jego zdrowie fizyczne i psychiczne. Cooper na szczycie swojej kariery stanął przed pytaniem, czy to wszystko warte jest ceny, jaką płaci? Droga, którą wybrał, zaprowadziła go na skraj przepaści, stając się punktem zwrotnym w jego życiu. Muzyk coraz bardziej i bardziej pogrążał się w mroku. Uzależnienie od alkoholu i narkotyków zaczęło dominować nad jego życiem, zabierając to, co kiedyś było źródłem radości i inspiracji. Z początku alkohol był dla niego czymś w rodzaju rekwizytu scenicznego, elementem wpisanym w wizerunek zbuntowanego rockmana. Jednak z czasem stał się czymś znacznie bardziej destrukcyjnym, ucieczką od rzeczywistości i nieustającym towarzyszem codzienności. Jego uzależnienie przybrało na sile w momencie, gdy imprezowy styl życia przestał być zabawą, a stał się samotną walką z depresją i pustką.
Alice spędzał dnie i noce w swoim domu w Beverly Hills, odizolowany od bliskich i pogrążony w paranoi. Jednym z najbardziej dramatycznych momentów była chwila, gdy po kilku dniach nieprzerwanego zażywania kokainy spojrzał w lustro i zobaczył przerażający obraz. W jego odbiciu linie charakterystycznego makijażu Alice Coopera zamieniły się w krwawe smugi. W tamtym momencie Cooper mimo otępienia zrozumiał, że dosięgnął dna. Strach, który go ogarnął, był niemal paraliżujący. Pojawiły się myśli o tym, jak bardzo odsunął się od wszystkiego, co miało dla niego znaczenie. Od rodziny, przyjaciół i wartości, które kiedyś go definiowały. Był sam w pokoju z narkotykami i bronią w stanie całkowitego wyczerpania. W tamtej chwili dotarło do niego, że jego życie zmierza w stronę nieuchronnej tragedii. To był moment przebudzenia, świadomość, że coś musi się zmienić, choć droga do tego była daleka. Alice podjął pierwsze kroki ku wyjściu z tej spirali, ale był to dopiero początek długiej i trudnej walki. Walka z nałogiem toczyła się na granicy życia i śmierci, przynosząc momenty desperacji i grozy, które na zawsze wyryły się w jego pamięci. To doświadczenie stało się punktem zwrotnym, który miał przygotować grunt pod jego późniejsze przemiany duchowe. Po latach życia na krawędzi Alice Cooper w końcu dotarł do punktu, w którym musiał zmierzyć się ze swoimi demonami. Kluczową rolę w jego przemianie odegrała żona Cheryl, która po wielu latach wspólnego życia zdecydowała się odejść, widząc, jak nałogi zniszczyły mężczyznę, którego kochała. Jej ultimatum, powrót do życia z Bogiem i odbudowa małżeństwa, było dla Alice'a ostatnią szansą na ratunek. Zrozpaczony, ale zmotywowany, Cooper rozpoczął drogę powrotu do wiary chrześcijańskiej, w której został wychowany. Zgodził się na terapię i chrześcijańskie poradnictwo małżeńskie, mimo że sam początkowo nie wierzył, że uda mu się przezwyciężyć nałogi. Jednak to, co wydarzyło się podczas tego procesu, było dla niego prawdziwym cudem. Alice wspomina, że pewnego dnia, jakby w jednej chwili, jego uzależnienie od alkoholu i narkotyków zniknęło. Lekarze byli zdumieni, mówiąc, że przypadki takie jak jego są niemal niemożliwe. Sam Alice nie nazywał tego wyleczeniem, lecz uzdrowieniem. Było to dla niego dowodem na działanie Bożej łaski i mocy.
Powrót do wiary nie był jednak natychmiastowy. Alice musiał odbudować swoje życie krok po kroku, w czym ogromnie wspierała go Cheryl. Jej cierpliwość, modlitwy i miłość były fundamentem, na którym mógł się oprzeć. Cooper nie tylko wrócił do trzeźwości, ale i odkrył na nowo sens życia w Chrystusie. Dziś mówi otwarcie o tym, jak jego wiara pozwoliła mu przejść przez najciemniejsze chwile i odnaleźć prawdziwe odkupienie. Po swoim nawróceniu Alice Cooper zyskał zupełnie nową perspektywę na życie. Wiara stała się dla niego centralnym punktem, wokół którego zaczął budować wszystkie inne aspekty swojego istnienia. Zrozumiał, że prawdziwa wolność i sens życia nie leżą w sławie, bogactwie ani hedonizmie, ale w relacji z Bogiem. Jednak wiara nie była jedynym filarem tej przemiany. Alice dostrzegł również ogromną wartość rodziny i znaczenie relacji z najbliższymi. Docenił wsparcie, jakie zawsze otrzymywał od żony Cheryl i zrozumiał, że jego powołaniem jest być mężem, ojcem i dziadkiem, którzy dają przykład swoim bliskim. Choć wielu uważało, że publiczne nawrócenie zakończy jego karierę, stało się dokładnie odwrotnie. Alice Cooper znalazł sposób, by połączyć swoją wiarę z rock'n'rollem, nie rezygnując z ikonicznego wizerunku scenicznego. W swoich koncertach często przedstawia walkę dobra ze złem, kończąc ją triumfem światła nad ciemnością. Sam mówi, że jego występy są rodzajem wciągającej opowieści, która przekazuje widzom przesłanie nadziei i odkupienia. Muzyk unika jednak nachalnego moralizowania. Zamiast tego pozwala swojej muzyce i występom mówić same za siebie. Jego albumy, takie jak Brutal Planet czy The Last Temptation, zawierają subtelne odniesienia do wartości chrześcijańskich, które trafiają zarówno do wierzących, jak i niewierzących fanów. Dzięki temu Alice Cooper pokazuje, że można być chrześcijaninem, pozostając wiernym swoim pasjom i talentom. Podkreśla, że jego życie jest dowodem na moc odkupienia i łaski, które są dostępne dla każdego, kto otworzy swoje serce na Boga. Po latach walki z nałogami i życia na krawędzi zrozumiał, że żadne ludzkie siły nie są w stanie naprawić tego, co grzech zniszczył. Tylko Chrystus może w pełni uwolnić człowieka od ciemności. Rockman czuje się odpowiedzialny, by mówić szczególnie do młodych ludzi, którzy są na rozdrożu, zmagają się z uzależnieniami czy tracą sens życia.
Jego przesłanie jest proste. Nie ma sytuacji bez wyjścia, a Bóg może przemienić nawet najbardziej zrujnowane życie. Dzięki swojej historii Alice inspiruje innych do szukania odkupienia i daje im nadzieję na nowy początek. W swoich wypowiedziach ostrzega młodych ludzi przed iluzjami współczesnego świata. Podkreśla, że pogoń za sławą, bogactwem i natychmiastowymi przyjemnościami prowadzi jedynie do pustki i zniszczenia. Opisuje, jak łatwo można wpaść w pułapkę uzależnień, myśląc, że alkohol czy narkotyki są odpowiedzią na problemy. Sam doświadczył, jak złudne i destrukcyjne jest takie podejście. Alice zwraca uwagę, że współczesny świat staje się coraz bardziej niebezpieczny dla młodych ludzi, oferując im łatwy dostęp do substancji psychoaktywnych i hedonistycznego stylu życia. Uważa, że jedynym prawdziwym fundamentem jest wiara, która daje siłę, by przeciwstawić się pokusom i prowadzić sensowne życie. Jego historia to nie tylko świadectwo triumfu dobra nad złem, ale także przestroga, że bez Boga nawet największe sukcesy tracą wartość. Jego doświadczenia pokazują, że nigdy nie jest za późno, by zmienić kierunek i otworzyć swoje serce na Boga. To, co wydaje się upadkiem, może stać się początkiem nowego, lepszego życia, pełnego sensu, nadziei i miłości. Podziel się tym wideo z osobą, która może go teraz potrzebować. Pamiętaj proszę o subskrypcji kanału i polubieniu tego filmu. Dzięki tym prostym gestom ten przekaz dotrze do wielu potrzebujących nadziei. A teraz zobacz świadectwo nawrócenia idola nastolatek Justina Biebera. Życzę Ci błogosławionego dnia.